To czas na minutkę. A oto co zrobimy dzisiaj. Takie origami psa. Proszę. Zabawny. Ten origami. Ale teraz, czyli już jest on zrobiony. Aby go zrobić, potrzebujemy zwykłej kartki papieru kolorowego w dowolnym kolorze. I jeszcze czarny mazak i nożyczki. Właśnie, dobra. Jak sądzicie, czy możemy zrobić to w jedną minutkę? Przekonajmy się, będziemy musieli być bardzo szybcy. A ja czasami za szybko się spieszę i to prowadzi do złego. No ale musimy się spieszyć teraz, dobra? No to zaczynamy!
When I saw you standing there in the darkness, I remembered a tale. It was about the queen who asked the mirror. Mirror, mirror on the wall, tell me what I'm looking for. Look into my eyes and see. Tell me who it's gonna be. Mirror, mirror on the wall, tell me what I'm looking for. I gotta know, I need to know, I gotta know.
Check me ragaman, talk to the ragaman, rock the clock goes tick, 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 tock. Me no worry, me no worry. If it's alright, me no time to hurry. Tell the queen I'm in the castle. Look into the mirror, there's no hustle. Hear the tail ain't a ragaman way. So listen to what me wanna see.
Oto efekt naszej pracy, taki pies! Widzicie go? Zabawny on jest! Czekaj, zapraszam Was na kolejny film z serii Czas na minutkę.